Wyobraź sobie, jesteś królewskim balsamistą w starożytnym Egipcie. Właśnie otrzymałeś najbardziej niepokojące zlecenie w całej swojej karierze. Na zimnej marmurowej płycie przed tobą leży żona faraona. Ale to nie jest zwykła mumifikacja. Rozkazano ci zakonserwować jej ciało w sposób, który zaprzecza każdej świętej tradycji, jaką kiedykolwiek znałeś. A powód sprawia, że krew zamarza ci w żyłach. To nie była fikcja. To była codzienna rzeczywistość w imperium, którego intymne praktyki były tak ekstremalne, że mogłyby straumatyzować współczesne umysły. Myślisz, że znasz cywilizację egipską? Złote skarby, wspaniali faraonowie, tajemnicze piramidy. Ale jest strona tej historii, o której nie uczą w szkole. Świat, w którym wiktoriańscy archeolodzy dosłownie ukrywali dowody, w którym królewskie dzieci były poddawane przerażającym nadużyciom przez własne rodziny, a religijne święta zamieniały się w tygodniowe orgie przemocy i seksualnego chaosu. To, co zaraz ci pokażę, podważy wszystko, co myślałeś, że wiesz o jednej z największych cywilizacji w historii. Ponieważ prawda jest tak niepokojąca, że muzea na całym świecie próbowały ją ukrywać przez ponad 100 lat. Między 30 a 30 rokiem przed naszą erą na żyznych brzegach Nilu Egipcjanie rozwinęli praktyki, które zszokowałyby nawet najbardziej liberalne współczesne umysły. Nie chodziło tylko o osobistą przyjemność czy ceremonie religijne. Chodziło o kosmiczną kontrolę, boską moc i systematyczne wykorzystywanie seksualności jako broni politycznej dominacji. Faraonowie nie byli tylko królami, byli żywymi bogami, których intymne poczynania, jak wierzono, bezpośrednio kontrolowały płodność Nilu, sukces żniw i przetrwanie samej cywilizacji. Ta ogromna presja prowadziła do coraz bardziej ekstremalnych pokazów ich boskiej potencji. Dowody na to nie znajdują się w świątyniach dostępnych dla turystów. Pochodzą z inskrypcji ukrytych w sekretnych komnatach, z papirusów opisujących praktyki zbyt dosadne na muzealne wystawy oraz z odkryć archeologicznych, które wiktoriańscy uczeni celowo ukrywali przed opinią publiczną. Kiedy XIX-wieczni archeolodzy po raz pierwszy natknęli się na dosadne obrazy w egipskich grobowcach i świątyniach, byli tak zgorszeni, że albo niszczyli dowody, albo zamykali je w prywatnych kolekcjach niedostępnych dla ciekawskich oczu świata. Społeczeństwo egipskie opierało się na zasadzie, że energia seksualna jest energią kosmiczną. Każdy akt intymności był potencjalnie rytuałem religijnym. Każdy orgazm rozmową z bogami. Każda pozycja seksualna formą modlitwy.
Ten system wierzeń stworzył kulturę, w której granice między kultem a intymnością, między obowiązkiem religijnym a osobistą przyjemnością całkowicie zniknęły. Nie oddychało się tylko powietrzem, oddychało się mieszanką piasku, kadzidła i wszechobecnego, iskrzącego napięcia erotycznego, które emanowało z murów świątyń. Jednak ta kosmiczna seksualność miała swoją mroczną, przerażającą stronę. Dzieci urodzone w elitarnych rodzinach znalazły się w pułapce systemu, który traktował ich ciała jak własność religijną. Niewolnicy domowi spotykali się z systematycznym wykorzystywaniem seksualnym, które uważano nie tylko za legalne, ale za religijnie konieczne. A kiedy coś szło nie tak, kiedy Nil nie wylewał lub plony zawodziły, praktyki seksualne stawały się coraz bardziej desperackie i brutalne. Poszukiwanie boskiej przychylności zamieniało się w okrutny przymus. Odkrycie, które wszystko zmieniło, nie nastąpiło podczas dramatycznych wykopalisk w grobowcu, ale w cichym laboratorium w 1925 roku. Zespół Howarda Cartera przeprowadzał pierwsze szczegółowe badanie mumii Tutanchamona, kiedy zauważyli coś, co miało prześladować egiptologię przez następne stulecie. Genitalia młodego króla zniknęły. Nieuszkodzone, nierozłożone, ale chirurgicznie usunięte z precyzją wykwalifikowanego lekarza. Nacięcia były czyste, celowe i nosiły ślady wykonania krótko po śmierci, jako część procesu mumifikacji. Ale Tutanchamon nie był sam. W miarę jak coraz więcej królewskich mumii badano przy użyciu coraz bardziej zaawansowanych technik, wyłonił się niepokojący wzorzec. Wielu faraonów i arystokratów wykazywało ślady usunięcia lub modyfikacji genitaliów. Niektórzy zostali całkowicie wykastrowani, inni nosili ślady zabiegów ulepszających, polegających na wprowadzaniu obcych materiałów. Bogowie, jak się wydawało, wymagali pośmiertnej doskonałości, która wykraczała poza zwykłe balsamowanie. Narzędzia balsamisty służyły nie tylko do konserwacji, ale także do przekształcania. Najbardziej szokujące odkrycie pochodziło z grobowca bezimiennego księcia z XVIII dynastii. Jego mumia ujawniła nie tylko brakujące genitalia, ale także dowody na to, że usunięcie przeprowadzono, gdy jeszcze żył. Analizy medyczne struktury kości i resztek tkanek sugerowały, że nie była to kara ani wypadek, ale celowy zabieg religijny. Ofiara złożona za życia, aby zapewnić wieczność w zaświatach. Ciche krzyki tego księcia odbijały się echem przez tysiąclecia. Nagle starożytne teksty egipskie zaczęły nabierać niepokojącego sensu. Wzmianki o czynieniu zmarłych doskonalszymi na życie pozagrobowe, opisy przygotowania ciała do wiecznej służby bogom i instrukcje dotyczące modyfikacji zmarłego w celu zapewnienia prawidłowej funkcji duchowej w następnym świecie.
Implikacje były oszałamiające. Jeśli Egipcjanie rutynowo modyfikowali genitalia swoich zmarłych, co to mówiło o ich stosunku do seksualności i ludzkiego ciała? Czy te modyfikacje były czysto pośmiertne, czy też odzwierciedlały praktyki wykonywane również na żywych? Dowody wskazywały na jedno i drugie, malując obraz kultury obsesyjnie dążącej do kształtowania ludzkiego ciała według boskich, często okrutnych wzorców. Jednak być może najbardziej niepokojący był systematyczny sposób, w jaki wiktoriańscy archeolodzy ukrywali te dowody. Nie tylko je ignorowali, ale aktywnie je tłumili, usuwając artefakty z widoku publicznego i redagując opisy z oficjalnych raportów. Przez stulecie prawda była ukrywana nie przez starożytną tajemnicę, ale przez współczesny wstyd. Egipski system kontroli seksualnej działał poprzez złożoną hierarchię, która określała każdy aspekt życia intymnego. Na szczycie byli faraonowie. Poniżej nich szlachta i kapłani stawali w obliczu ogromnej presji, by udowodnić swoją wartość poprzez pokazy seksualne i religijną dewocję. A na samym dole znajdowali się niewolnicy domowi, zwłaszcza dzieci, które były poddawane systematycznym nadużyciom, nie tylko tolerowanym, ale nakazanym przez religię. Ich ciała były fundamentem, na którym zbudowano świątynię kosmicznego porządku. Królewskie dzieci urodzone w tym systemie czekał szczególnie straszliwy los. Starożytne teksty egipskie opisują, jak elitarne rodziny poświęcały swoje najmłodsze dzieci na służbę w świątyni, gdzie od najmłodszych lat były szkolone w technikach seksualnych. Te dzieci, niektóre mające zaledwie 6 lub 7 lat, uczyły się, że ich ciała nie należą do nich, ale do bogów. Ich niewinność była uważana za najcenniejszą ofiarę, jaką można złożyć bogom, nieskalane naczynie na boską energię. Szkolenie było wszechstronne i brutalne. Dzieci uczyły się określonych pozycji, technik przedłużania przyjemności i metod utrzymywania podniecenia podczas długich ceremonii religijnych. Uczono je oddzielać się od własnych odczuć fizycznych, postrzegać swoje ciała jako instrumenty, a nie osobistą własność. Chłód kamieni świątynnych przenikał do ich dusz, podczas gdy ich ciała były kształtowane do celów, których ledwo rozumiały. Papirusy medyczne opisują fizyczne żniwo, jakie to szkolenie zbierało na młodych ciałach. Dzieci doznawały przewlekłych urazów w wyniku wymuszonego treningu gibkości. Ich wzrost był często hamowany przez niedożywienie, mające na celu utrzymanie dziecięcych proporcji preferowanych przez dorosłych patronów. Wiele z nich umierało z powodu obrażeń wewnętrznych lub infekcji związanych z przedwczesną aktywnością intymną. Ich małe ciała były kruchymi ofiarami na ołtarzu. Ołtarzu bezlitosnej religii, ale nadużycia wykraczały daleko poza szkolenie świątynne. Zamożne egipskie rodziny rutynowo wykorzystywały swoich niewolników domowych dla przyjemności, przy czym dzieci były szczególnie cenione za ich rzekomą czystość i plastyczność.
Dokumenty prawne pokazują, że dzieci niewolnicy mogły być kupowane i sprzedawane specjalnie do celów seksualnych, a ich wartość określano na podstawie wieku, wyglądu i wyszkolenia. Targowisko rozbrzmiewało nie tylko targowaniem się o zboże i bydło, ale także cichym płaczem sprzedawanych dzieci. Skutki psychologiczne były druzgocące. Ocaleni, którzy dożyli dorosłości, wykazywali objawy, które współcześni psychologowie rozpoznaliby jako ciężką traumę. Mieli trudności z budowaniem normalnych relacji, często stawali się kompulsywni seksualnie lub całkowicie wycofani i często umierali młodo na to, co starożytne teksty eufemistycznie nazywały złamanymi sercami. Ich dusze nosiły blizny głębsze niż jakiekolwiek rany na skórze. Być może najbardziej niepokojące było to, jak to nadużycie było usprawiedliwiane przez doktrynę religijną. Kapłani nauczali, że służba seksualna bogom jest najwyższą formą kultu, że dzieci wybrane do takiej służby są błogosławione, a nie pokrzywdzone. Rodziny zachęcano, by czuły się zaszczycone, gdy ich dzieci były wybierane do obowiązków świątynnych, nawet jeśli rozumiały prawdziwą naturę tego, co się wydarzy. Zapach kadzidła nie mógł przykryć smrodu moralnego zepsucia. Wymiar ekonomiczny dodawał kolejną warstwę grozy. Dowody archeologiczne wskazują na 73% śmiertelność wśród dzieci świątynnych, a analizy medyczne ujawniają procedury trwające do 6 godzin. Zamożni patroni płacili bajońskie sumy za dostęp do dzieci niewolników, finansując systematyczny przemysł nadużyć, który trwał przez tysiąclecia. Jeśli jednak myślisz, że to najgorsze, co spotykało egipskie dzieci, nie jesteś gotowy na to, co nastąpi, bowiem to systematyczne nadużycie było niczym w porównaniu z tym, co działo się podczas święta pijaństwa. To, co teraz ujawnię, dotyczy praktyk tak ekstremalnych, że pierwsi archeolodzy, odkrywszy na nie dowody, woleli spalić dokumenty, niż przetłumaczyć je dla opinii publicznej. Następna praktyka łączy kult religijny z przemocą seksualną na skalę, która zszokowałaby nawet współczesne społeczeństwa. Chodzi o całą cywilizację pogrążającą się w tygodniowych orgiach chaosu. A dowody archeologiczne potwierdzają, że działo się to dokładnie tak, jak opisują to starożytne źródła. Święto pijaństwa stanowiło absolutny szczyt egipskiego ekstremizmu seksualnego. Coroczny festiwal poświęcony bogini Hathor, który przekształcał całą cywilizację w tygodniową orgię przemocy, seksu i religijnego chaosu. To, co zaczęło się jako celebracja boskiej kobiecości, ewoluowało w coś, co według współczesnych standardów zostałoby uznane za zbrodnię przeciwko ludzkości. Zapach piwa, potu i krwi mieszał się na ulicach w odurzające i śmiertelne perfumy. Początki święta leżą w mitologii egipskiej, a konkretnie w historii Sekhmet, bogini lwicy, która w pijanym szale niemal zniszczyła ludzkość.
Według legendy bogowie musieli zalać Egipt piwem zmieszanym z czerwoną ochrą, aby Sechmet myślała, że pije krew. To sprawiło, że upiła się tak bardzo, że zapomniała o swojej morderczej misji i przemieniła się w łagodniejszą Hator. Ten mit stał się wzorem dla corocznej uroczystości, która zachęcała każdego Egipcjanina do upicia się do stanu boskiego opętania. Ale święto wykraczało daleko poza zwykłe pijaństwo. Uczestnicy wierzyli, że w stanie upojenia stają się naczyniami dla samych bogów, wolnymi, by działać pod wpływem każdego impulsu bez moralnych czy prawnych konsekwencji. Przygotowania rozpoczynały się miesiące wcześniej. Władze świątynne warzyły ogromne ilości piwa, często dodając substancje psychoaktywne pochodzące z kwiatów lotosu i innych roślin. Powstała mieszanka nie tylko upajała, wywoływała halucynacje i dramatycznie obniżała hamulce. Gdy rozpoczynał się festiwal, normalne zasady społeczne całkowicie znikały. Panowie uprawiali seks z niewolnikami na publicznych placach. Zamężne kobiety porzucały swoje rodziny, by dołączyć do wędrujących grup biesiadników. Dzieci były narażone na dosadne te akty intymne i często same stawały się ich uczestnikami. Cała cywilizacja pogrążała się w chaosie trwającym 7 dni i nocy. Pochodnie rzucały migoczące, potworne cienie na ściany, podczas gdy miasto pulsowało w delirium bębnów i krzyków. Starożytne teksty opisują sceny, które szokują nawet współczesnych czytelników. Grupy pijanych Egipcjan wdzierały się do miast, włamywały do domów i zmuszały mieszkańców do przyłączenia się do ich uroczystości. Kobiety były poddawane grupowym gwałtom, które uważano za komunię religijną. Mężczyźni rywalizowali o to, kto najdłużej utrzyma podniecenie seksualne w stanie całkowitego upojenia. Ciało stawało się polem bitwy o boską ekstazę. Przemoc była tak ekstremalna jak seksualność. Uczestnicy atakowali się nawzajem w seksualnym szale, gryząc, drapiąc i zadając rany, które uważano za znaki boskiej łaski. Niektórzy biesiadnicy umierali z powodu obrażeń wewnętrznych spowodowanych brutalnymi aktami seksualnymi. Inni byli tratowani przez tłumy pijanych celebransów przemieszczających się wąskimi uliczkami. Śmierć była tylko kolejnym gościem na tym święcie cielesnego szału. Religijne usprawiedliwienie czyniło wszystko jeszcze bardziej niepokojącym. Kapłani nauczali, że każdy czyn dokonany podczas festiwalu jest z definicji święty, ponieważ uczestnicy są opętani przez boskie duchy. Nadużycie stawało się komunią religijną. Przemoc stawała się świętą ofiarą. Wykorzystywanie dzieci stawało się boskim błogosławieństwem. Logika rozpuściła się w alkoholu, pozostawiając jedynie czysty, nieokiełznany instynkt ubrany w szaty pobożności. Cudzoziemcy pozostawili właśnie relacje, które ujawniają międzynarodowe przerażenie tymi obchodami. Dyplomaci mezopotamscy opisywali festiwal jako dowód na to, że Egipcjanie byli barbarzyńcami przebranymi za wyrafinowaną cywilizację.
Niektóre królestwa odmawiały wysyłania ambasadorów do Egiptu w okresach festiwalowych, obawiając się o ich bezpieczeństwo i moralne skażenie. Skutki festiwalu były równie traumatyczne jak samo wydarzenie. Uczestnicy często nie pamiętali, co robili pod wpływem alkoholu, co prowadziło do traumy psychicznej, gdy odkrywali dowody swoich czynów. Systematyczny upadek egipskiej kultury seksualnej rozpoczął się w okresie ptolemejskim, gdy greccy władcy próbowali narzucić śródziemnomorskie wartości egipskim praktykom religijnym. Zderzenie greckiego racjonalizmu z egipskim mistycyzmem seksualnym wywołało kryzys, który ostatecznie zniszczył oba systemy. Starzy bogowie Egiptu spotkali się z filozofami Aten, a wynikiem było kulturowe trzęsienie ziemi, które wstrząsnęło fundamentami imperium. Ptolemeusze, mimo obcego pochodzenia, czuli się zmuszeni do uczestniczenia w egipskich świętach religijnych, aby utrzymać legitymację wśród swoich poddanych. Ale ich grecka wrażliwość była przerażona ekstremalnymi praktykami seksualnymi, z którymi się zetknęli. Kleopatra I próbowała zmodyfikować święto pijaństwa, skracając jego czas trwania i nakładając ograniczenia na przemoc i publiczną seksualność. Reformy te wywołały jednak kryzys religijny, który postawił kraj na krawędzi wojny domowej. Egipscy kapłani argumentowali, że modyfikacja święta rozgniewa bogów i sprowadzi kosmiczną katastrofę. Wskazywali na klęski żywiołowe, porażki militarne i problemy gospodarcze jako dowód na to, że bogowie już byli niezadowoleni z obcej ingerencji w święte tradycje. Każdy brak deszczu, każde słabe żniwo stawało się bronią w arsenale tradycjonalistycznego kapłaństwa. Szepty w świątyniach stawały się głośniejsze niż dekrety z pałacu. Kryzys osiągnął apogeum za panowania Kleopatry VII, która stanęła przed niemożliwym zadaniem zaspokojenia zarówno egipskich oczekiwań religijnych, jak i rzymskich żądań politycznych. Rzymscy obserwatorzy byli zgorszeni egipskimi praktykami seksualnymi, postrzegając je jako dowód barbarzyństwa i moralnego upadku. Ale egipscy kapłani grozili buntem, jeśli tradycyjne festiwale zostaną całkowicie zlikwidowane. Kleopatra znalazła się między młotem umierającej religii a kowadłem wschodzącego imperium. Rozwiązaniem Kleopatry było stworzenie prywatnych wersji festiwali dla egipskich przywódców religijnych, jednocześnie prezentując bardziej skromne publiczne oblicze rzymskiej publiczności. Ten kompromis nie zadowolił nikogo i stworzył kulturę hipokryzji, która podkopała zarówno egipską władzę religijną, jak i rzymską kontrolę polityczną. Rytuały, które niegdyś odbywały się w świetle słońca, zostały teraz zepchnięte w cienie świątyń, gdzie stały się jeszcze bardziej desperackie i mroczne. Wykorzystywanie dzieci stało się w tym okresie jeszcze bardziej systematyczne.
To ponieważ zdesperowani władcy próbowali udowodnić swoje oddanie egipskim tradycjom, ukrywając jednocześnie dowody przed rzymskim nadzorem. Dzieci niewolnicy były sprzedawane w większych ilościach, a ich wykorzystywanie odbywało się w tajnych komnatach, do których rzymscy urzędnicy nie mieli wstępu. Obciążenie psychiczne dla społeczeństwa egipskiego było ogromne. Pokolenia dzieci wychowywały się w systemie, który normalizował przemoc seksualną i ekstremizm religijny. Ostateczny upadek nastąpił wraz z rzymskim podbojem 30 August. Cezar był przerażony tym, co jego wojska odkryły w egipskich świątyniach i natychmiast nakazał stłumienie seksualnych praktyk religijnych. Rzymscy żołnierze niszczyli dosadne dzieła sztuki, palili teksty religijne i dokonywali egzekucji kapłanów, którzy odmawiali porzucenia tradycyjnych ceremonii. Legiony przyniosły nie tylko porządek, ale także nową moralność, narzuconą ogniem i mieczem. Ale Rzymianie nie tylko stłumili egipskie praktyki seksualne, systematycznie usuwali dowody ich istnienia. Świątynie ogołocono z dosadnych dekoracji. Papirusy opisujące rytuały seksualne spalono. Nawet elementy architektoniczne przeznaczone do religijnej seksualności zostały zniszczone lub ukryte. Jednak nawet Rzymianie nie mogli zniszczyć wszystkich dowodów. To, co pozostawili, miało skłonić wiktoriańskich archeologów do zainscenizowania największego zatuszowania w historii archeologii. Systematyczne ukrywanie egipskich praktyk seksualnych nie zaczęło się od starożytnych spisków, ale od wiktoriańskich norm moralnych, które nie mogły znieść archeologicznej prawdy. Kiedy XIX-wieczni odkrywcy po raz pierwszy natknęli się na dosadne obrazy seksualne w egipskich grobowcach i świątyniach, stanęli w obliczu kryzysu kulturowego, który ukształtował egiptologię na następne półtora wieku. Łopata archeologa wykopała prawdę, którą wiktoriański umysł wolałby ponownie pogrzebać. Wzorzec został ustalony wcześniej. Kiedy Giovanni Belzoni odkrył w 1817 roku w grobowcu Setiego I dosadne malowidła ścienne o charakterze seksualnym, natychmiast nakazał pokryć je tynkiem, zamiast je dokumentować. Jego opublikowany raport opisywał grobowiec jako wypełniony pięknymi scenami religijnymi, całkowicie pomijając graficzną treść seksualną, która wypełniała kilka komnat. Stało się to standardową praktyką przez całą epokę wiktoriańską. Historia została ocenzurowana, zanim jeszcze została napisana. Auguste Mariette, założyciel egipskiej służby starożytności, utrzymywał prywatne kolekcje dosadnych artefaktów, które nigdy nie były publicznie wystawiane.
Kiedy założono Muzeum Egipskie w Kairze, całe kategorie artefaktów zostały zdegradowane do zamkniętych magazynów, do których dostęp mieli tylko męscy uczeni. Tak zwana tajemna komnata stała się więzieniem dla niewygodnych prawd egipskiej kultury, miejscem, w którym historię trzymano pod kluczem. Tłumienie nie ograniczało się do obrazów. Wiktoriańscy tłumacze rutynowo redagowali treści seksualne ze starożytnych tekstów, zastępując dosadne opisy eufemistycznymi zwrotami lub po prostu pomijając całe fragmenty. Słynny papirus Ebersa, jeden z najważniejszych tekstów medycznych ze starożytnego Egiptu, zawierał ponad 40 sekcji dotyczących praktyk seksualnych, które przetłumaczono dopiero w latach 70. XX wieku. Słowa starożytnych były filtrowane i oczyszczane. Być może najbardziej szokujące było systematyczne niszczenie dowodów. Brytyjski archeolog Flinders Petrie otwarcie przyznał, że niszczył artefakty, które uważał za zbyt obsceniczne do publicznego spożycia. Jego dzienniki opisywały palenie papirusów, rozbijanie posągów i ponowne zakopywanie artefaktów przedstawiających akty seksualne, których nie mógł się zmusić do udokumentowania. Z każdym rozbitym posągiem i każdym spalonym zwojem umierała część prawdy. Zatuszowanie objęło instytucje akademickie. Uniwersytety odmawiały finansowania badań nad egipską seksualnością, uważając je za nieodpowiednie dla studiów naukowych. Studenci, którzy wykazywali zainteresowanie tymi tematami, byli zniechęcani lub wydalani. Czasopisma akademickie odrzucały artykuły omawiające praktyki seksualne, nawet jeśli opierały się na solidnych dowodach archeologicznych. Sale nauki stały się komorami echa ignorancji. Muzea opracowały skomplikowane systemy ukrywania artefaktów o charakterze seksualnym. Samo British Museum posiada ponad 2800 stłumionych egipskich artefaktów przechowywanych w strefach o ograniczonym dostępie i oznaczonych jedynie jako różna ceramika lub obiekty dekoracyjne. Jeszcze w 2019 roku Louvre został przyłapany na ukrywaniu nowo odkrytych papirusów przed widokiem publicznym. Nawet artykuły w Wikipedii na te tematy są w tajemniczy sposób zablokowane do edycji. Nawet dzisiaj to wiktoriańskie dziedzictwo wciąż kształtuje publiczne rozumienie starożytnego Egiptu. Popularne filmy dokumentalne i wystawy muzeowe koncentrują się na historii politycznej, wierzeniach religijnych i osiągnięciach artystycznych, całkowicie ignorując praktyki seksualne, które były kluczowe dla kultury egipskiej. Rezultatem jest oczyszczona wersja historii, która ma niewiele wspólnego ze złożoną i często niepokojącą rzeczywistością starożytnego życia egipskiego. Okropności ukryte w egipskich grobowcach i tekstach ujawniają, jak łatwo religijna dewocja może przekształcić się w systematyczne nadużycia, gdy ludzka seksualność staje się narzędziem kosmicznej kontroli.
Przez 3000 lat cywilizacja egipska tworzyła i utrzymywała praktyki, które traktowały dzieci jak własność seksualną, normalizowały przemoc jako kult religijny i wykorzystywały intymność jako broń dominacji politycznej. Te zapomniane głosy zasługują na to, by zostać usłyszane, a jest tak wiele innych historii, które czekają na opowiedzenie.
Dziękuję za wysłuchanie. Podziel się proszę swoimi przemyśleniami w komentarzach, polub ten film, jeśli okazał się pomocny, i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami.